Może, może uda się to pokazać, bo w chwili, w chwili gdy to nagrywamy, to, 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 to tylko my to widzimy, ale tak, w tym, w tym momencie ten, ten obraz, o to fajnie, kurczę, ja sobie zacznę wyobrażać, że wszystko i potem będziesz miał problem.
Wszystko pokażemy. A wy też to widzicie. Albo te hololensy trzeba będzie zakładać, będziemy widzieć to, co później będzie.
O tak. No ale, ale słuchaj, te największe, kurczę, ja mam wzrok już słaby, ale to jest prawie, nie wiem, prawie kilo, kilometr chyba, kilometr chyba.
To pokaż, ja przejmę, przejmę. Burj Dubai pewnie, tak? Burj Khalifa.
Tak, tak, to jest chyba kilometr.
No, ma tak mniej więcej osiemset parędziesiąt metrów.
No to jest, słuchaj, kurczę, tyle w górę, przejść kilometr od punktu A do B po prostej drodze to jest ciężko i daleko, a, a wejść kilometr w górę.
A tutaj prawie kilometr w górę. No po schodach bym nie chciał wchodzić, na pewno jest kilka systemów wind, trzeba się pewnie przesiadać, aczkolwiek nie wiem, czy wiesz o tym, że jak mają ramadan i nie mogą tam jeść przez cały dzień do zachodu słońca, to na dole ten zachód słońca jest wcześniej niż na górze, bo jesteś wyżej, więc widzisz więcej.
Wszyscy, wszyscy zjeżdżają.
Nie no, jak jesteś głodny, to tak, natomiast powiedzmy tam, nie wiem, załóżmy, że, że o osiemnastej słońce zachodzi na dole, to tam gdzieś dwie minuty później dopiero się ten ramadan kończy, nie?
Aha, tak, tak. To te różnice są, te różnice są już mierzalne przy czterech piętrach.
Znaczy ten dzień.
Jeżeli ktoś ma odkryty horyzont zachodni i ma wieżowiec, to, to zobaczcie, zobaczcie, jak słońce zajdzie, to wjedźcie windą, czy wbiegnijcie na czwarte piętro i, i zobaczycie, że to słońce jeszcze będzie.
No dokładnie. I jeszcze raz zachód słońca.
Tak.
No, chcieliśmy zrobić taki eksperyment właśnie, jak była ta modna płaska ziemia i pokazać w ten sposób jej kulistość, ale
Mhm. I, a, i w ten sposób, i w ten sposób mierzy się średnicę. I to jest, to jest prosty eksperyment. Ja może, ja może dam, skoro o tym zaczęliśmy mówić, to podeślę prosty wzór
mhm. Na płaską ziemię.
na, na płaską ziemię. Nie, na to, jak zmierzyć promień Ziemi właśnie przy takiej obserwacji, obserwacji momentu, momentu zachodu słońca, bo to jest, to jest, to jest naprawdę, naprawdę proste.
No więc właśnie. Geometria, moi drodzy. Taipei sto jeden później mamy. pięćset dziesięć może metrów, coś takiego.
Nie wiem, czy to jest aktualne, wiesz, bo to, to ja, ja gdzieś wziąłem jakąś grafikę, natomiast
No. No. No ale na pewno nie, nie urosły ani nie zmalały te budynki, nie?
nie urosły, tak, tak.
Shanghai World Financial Center. To takie jak otwieracz do piwa wygląda.
<laughs> Z takim do, do wielkiej mega kapsle, mega butelka, tak, mega kapsle.
Tak, poniżej po, mega kapsle, mega butelki, prawie pięćset, można nim Burj Khalifa otworzyć. pięćset metrów niecałe.
Ale jest jeszcze jedna rzecz, bo w tym Burj Khalifa na samej górze, tam na, nie, może nie na samej górze, ale bardzo wysoko, to, to jest to miejsce, to jest jedno z tych, które chciałbym odwiedzić mimo wszystko, mimo że nie lubię tam jeździć, już się najeździłem, ale, ale tam wjechać, tam jest restauracja i jest toaleta, gdzie pisuary są przyczepione do, do szyby, do takiej, takiej no, przeźroczystej takiej <laughs> materii, że, że tak, że można, można widząc potężną panoramę i kawał, kawał świata, można, tak.
Mhm. Można powiedzieć, że, że leje się na cały świat. Coś wspaniałego. Szejkowie mają wyobraźnię.
I, i tylko po to, <laughs> tak? Chociaż nie, jeszcze, bo to jest w tym samym mieście, gdzie są rzeczywiście rzeczy, które widać, struktury, które widać z kosmosu.
Mhm.
Bo mur chiński, mówiło się, że widać z kosmosu, nie, nie widać muru chińskiego z kosmosu, natomiast jest za cienki, jest za mały, tak?
Za, cie, za cieniutki jest jednak, żeby na takie...
Piramid też generalnie nie widać z kosmosu, chyba że tam mamy jakieś lunety, ale tak, tak Hermaszewski nie widział piramid, mimo że tam przelatywał nad, nad tym terenem.
Mhm. Mhm.
Natomiast z kosmosu widać sztuczne wyspy, e, widać sztuczne wyspy tam w, w tym Dubaju, tak? Te, te porobione takie palmy, które no, oni porobili, to były kolosalne pieniądze, a teraz w tą pandemię to wszystko im upada.
Mhm. Tak, taka palma. Mhm.
Zresztą jest taka, jest taka książka e, pana Gołkowskiego, e, tak, Gołkowskiego, e, Sybir, Sybirpunk.
Nie wiem, jaką masz na myśli, więc nie potwierdzę. To, to nie wiem, szczerze mówiąc.
Tak, jest taka, taka książka, gdzie akcja częściowo się tam dzieje i to miasto, to miasto jest przedstawione, bo to jest w przyszłości jakiejś tam, to miasto jest przedstawione jako już takie upadające, takie, które już się sypie, tak, że, że to po prostu to jest nieudany, za sto lat się okaże, że to nieudany eksperyment.
Mhm. Nieudany eksperyment taki.
Tak, tak samo y, wielki port y, Chubu Central International Airport, to jest, to jest, tak, to jest lotnisko na wodzie.
Mhm. Lotnisko na wodzie.
Y, z tych, z tych, y, tak,
Więc to są takie, można powiedzieć, megastruktury na nasze możliwości, ale nie jest to ostatnie słowo, <laughs> jakie powiemy.
no wiesz co, wiesz co, to, to teraz, to teraz ci powiem, bo megastrukturami, dla mnie to jest, jest fenomenalne, naprawdę, są też wielkie zapory.
Mhm.
I zapora trzech przełomów. To jest ta, ta wielka chińska zapora. Słuchaj, sto siedemdziesiąt pięć metrów wysokości. Tam mówi, mówi się, ile, ile tam osób, wiesz, zginęło, miało wypadki, betonem zostało zalanych, tak, bo te, tego betonu, tego betonu mnóstwo wylano.
Mhm.
Ta tama jest najdroższym pojedynczym projektem budowlanym na świecie, trzydzieści siedem miliardów dolarów. I teraz jak wybudowali tą tamę i ten zbiornik zaczęli napełniać, to oś rotacji Ziemi przesunęła się i, i rotacja Ziemi miała taki skok tam, o, o jakieś ułamki sekund to się zmieniło.
Mhm. Mhm.
Czyli to już jest megastruktura, która wpłynęła na rozkład masy Ziemi.
Także no, oczywiście na rozkład masy Ziemi wpływa to, że mamy zimę raz na południu, raz na północy. Jak napada dużo śniegu, to ultradokładnymi pomiarami jesteśmy w stanie zobaczyć, że Ziemia troszeczkę zwalnia, bo rozkład masy powoduje, tak, te zachwiania.
Mhm. No ale to są naturalne zjawiska, a to jest, to nasze jest i to nie jest ostatnie słowo.
Natomiast to jest zjawisko, to, tak, jest też ta słynna zapora Hoovera. No ona jest dużo starsza.
Mhm.
Ona ma z kolei, jest najwyższa, ma dwieście dwadzieścia cztery metry od tego tam, gdzie się przejeżdża, gdzie przy... teraz samochody tam raczej nie jeżdżą, tak jak w filmach e, tych katastroficznych, gdzie ona zawsze musi być zniszczona.
Zawsze, dokładnie. To jest...
Teraz jest taki most nowoczesny obok e, zbudowany. Także te zapory, jest, jest tak też, też zapora Itaipu, to jest w Ameryce, w Ameryce Południowej, taka wielka. No przede wszystkim te zapory to są gigantyczne elektrownie. Także to są, i to, to jest ta, ta, ta zielona energia. To jest chyba jedyna prawdziwa zielona energia, <laughs> która, która stawiamy zaporę, spiętrzamy wodę i ta woda płynie i, i obraca nam, obraca nam turbiną.
Mhm. To prawda.
Nic nam, żadne wiatraki nam nie przeszkadzają, nic nam nie śmieci, chociaż no też te, te zbiorniki.
Czy wiesz, no zmieniamy jednak, jakby nie patrzeć tam te nurty, pływy i inne rzeczy związane z wodą, nie?
Tak. Ja pamiętam, wiesz co, jak była budowana zapora, to jest miejscowość Krościenko, tam niedaleko Szczawnicy też tam budowano taką zaporę, to cały kościół, tam w tym miejscu, które miało być zale, zalane, cały kościół oni przenieśli w inne miejsce, taki zabytkowy.
Mhm.
No to nie byłem tam, jak już za, zalano to wodą, ale no ta, ta dolina robiła wrażenie. Tak sobie wtedy wyobrażałem, jak, jak tam byłem. Też można powiedzieć o mostach, tak? Niektóre mosty naprawdę robią wrażenie. Ten najdłuższy most In, Intang, chiński most, który ma dwadzieścia sześć kilometrów, albo Dong Hai, w zasadzie bezsensowny most, bo on tam <laughs> są krótsze drogi, ale zbudowali, ma trzydzieści dwa kilometry długości.
Mhm.
E, największe, największe te pylony, które podtrzymują, jest wiadukt Millau, e, najwyższy z siedmiu filarów, trzysta czterdzieści trzy metry.
Mhm. Niebywałe to jest po prostu.
trzysta czterdzieści trzy metry to jest tak, tak, to jest, kurczę, to jest niesamowite.
Jak w Jetsonach, nie? Oni mieszkali na takich słupach, pamiętam zawsze.
Też takie prawie trzystumetrowe filary, tak zwany most kamieniarzy. On tutaj akurat to z, może, może widzicie to zdjęcie teraz, albo nie. W takiej, w takiej zastanowimy się, czy, czy widzicie to zdjęcie, czy nie.
Zastanowimy się.
Co my tu jeszcze zbudowaliśmy? Wielki zderzacz hadronowy. To jest, to jest tak, to jest megastruktura, bo on, yy, słuchajcie, no, ja nie miałem okazji być, nie wiem, ty byłeś, byłeś, byłeś,
To jest, to jest całkiem spory projekt. Nie, ale, ale kombinujemy, żeby pojechać do CERN i zrobić tam jak, jakąś fajną serię.
bo, bo no ja tylko na zdjęciach i z relacji znajomych, którzy byli, wiem, to jak gigantyczne są te, te, te detektory.
Mhm.
To nie są jakieś tam małe, takie małe laboratoria, to są wielkości budynku trzy-czteropiętrowego, potworne, gigantyczne konstrukcje, wewnątrz których dochodzi do zderzeń pojedynczych protonów i ta energia, która się uwalnia, ona produkuje, przetwarza się, przekształca się w inne cząstki, które, które są detekowane przez jakieś bardzo skomplikowane maszyny, przez potężne też systemy komputerowe.
Mhm.
Tak? Także ten wielki zderzacz, wielki zderzacz hadronów. Natomiast właśnie ta, no cały, cały jakby fan zaczyna się w momencie, gdy zaczynamy mówić o megastrukturach, tych, które mogą w bliższej albo dalszej przyszłości się pojawić.
Mhm.
Bo do tej pory było to, co te jakieś, to, co już mamy i tak.
Wiesz, to co już mamy i znamy, nie robi wrażenia.
I, i to no, wrażenie robi, nie? Bo jak się, jak się jest gdzieś tam na Manhattanie, to te potężne wieżowce, nie wiem, jeżeli ktoś z was był w Dubaju, to, no to pewnie robi wrażenie. To
Ale wiesz, to robi jak pojedziesz zobaczyć, natomiast jak mówisz o kilometrowym wieżowcu, to każdy powie, meh, no spoko, fajnie, nie?
no, no to
Duże, ale duże, ale jak powiesz o stacji kosmicznej albo wiesz, pierścieniu Nivena, o którym gdzieś tam pewnie opowiemy, albo o roju Dysona, który otacza cały układ słoneczny, no to wtedy dopiero to ciężko to porównać, nie?
no, no tak. No, no to wtedy robi to wrażenie. Tak. I tutaj właśnie też mówiliśmy, już wspominaliśmy o tym megalopolis i jest jeszcze takie pojęcie ekumenopolis, tak? To jest jeszcze jakby szersze, czyli cała planeta jest jednym miastem.
Mhm.
Megalopolis to są, to są gigantyczne, tak, a to jest cała planeta.
Czyli Coruscant.
Nie wiem, czy Ziemia, czy Ziemia kiedykolwiek stanie się wielkim jakby miastem. No.
Nie wiem, czy jest tyle materiału, żeby... Chociaż w sumie
Tak, no to jest, to jest właśnie, to jest właśnie ten problem. Ale wiesz, rzeczy...
trzeba by było zwozić go z zewnątrz, a wtedy zmieniamy też masę już mimo wszystko jednak, żeby pokryć całą planetę konstrukcjami stalowymi częstokroć i tak dalej, to już byłaby całkiem spora masa, jednak mimo wszystko.
Tak. No. Jest, wiesz co, jest, jest tak, jest